To zdecydowanie szczęśliwy koniec roku 2019. Małgorzata Rozenek-Majdan ogłosiła wraz z Radkiem Majdanem, 47 l., że po długim okresie starań w końcu zostaną rodzicami. Z powiększenia rodziny cieszą się nie tylko przyszli rodzice, ale także przyszli dziadkowie. Głos. To była długa droga do szczęścia. Gosia i Radek odkąd pobrali się w 2016 roku i od tego momentu marzyli, by mieć dziecko. Z poprzedniego związku z Jackiem Rozenkiem, 50 l., ma dwóch synów, Tadeusza, 9 l. i Stanisława, 13 l., których Radek pokochał jak własne dzieci. Jednak w głębi serca razem z Małgorzatą marzyli, by do ich gangu Majdanów dołączył jeszcze jeden członek. Przez wiele miesięcy małżonkowie starali się o maleństwo przy pomocy metody in vitro. Rezultaty były jednak marne, a sama Gosia przyznała, że przeżyła dwukrotnie poronienie. Para zaczęła już poważnie myśleć o adopcji. Okazało się jednak, że nie będzie ona konieczna. Z ciąży Gosi cieszy się nie tylko Radek, ale cała rodzina. To najlepszy prezent świąteczny, jaki mogłem sobie wymarzyć, powiedział w rozmowie z Faktem Stanisław Kostrzewski, 70 l. Ojciec Małgosi. Dziadek nie ma wątpliwości, że przyszli rodzice doskonale sobie poradzą. Bardzo się cieszę, że spełniło się marzenie mojej córki. To na pewno będzie główny temat rozmów podczas Wigilii, którą jak co roku spędzimy razem. Gdy jakiś czas temu dowiedziałem się, że znowu zostanę dziadkiem i będę miał wnuka, to bardzo się wzruszyłem, powiedział widocznie poruszony. Teść nie szczędził także ciepłych słów Radkowi. Wiem, że Radek będzie świetnym ojcem. Udowodnił to nieraz, opiekując się Stasiem i Tadziem. Bardzo marzył o tej roli i wkrótce się to spełni. Coś niesamowitego.